Trenerzy oraz piłkarze Podbeskidzia złożyli świąteczną wizytę w Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Pocztowej. Okazuje się, że wśród seniorów nie brakuje kibiców bielskiej drużyny. Przewodniczący Rady Mieszkańców, pan Rudolf Cichy, bacznie śledzi wszystkie mecze Górali w Ekstraklasie.
Interesuję się piłką nożną, tabelą po prostu, każdym meczem całej Ekstraklasy, nie tylko Podbeskidzie Bielsko-Biała, ale całej Ekstraklasy, a szczególnie kibicuję dla Bielska, dla bielskiej drużyny Podbeskidzie.
Mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej otrzymali od piłkarzy oraz trenerów Podbeskidzia świąteczne życzenia. Seniorzy w rewanżu życzyli Góralom utrzymania w Ekstraklasie.
Jestem mocno przekonany, że w związku z tym, że mamy u siebie chyba Widzew Łódź, tak? I także mamy u siebie Zagłębie Lubin, że jest wielka szansa, żebyśmy utrzymali się w Ekstraklasie. Wielka szansa jest, na pewno.
To było wyjątkowe spotkanie, bo no nieczęsto ma się możliwość rozmawiania właśnie z tak dużą grupą młodych ludzi, czynnych właśnie, sportowców.
Kilku mieszkańców zapowiedziało już rewizytę na stadionie, być może jeszcze w tym sezonie.